Cześć, z tej strony Skarlett, witam Was serdecznie w kolejnym odcinku na moim kanale Wyzwanie Dziesięcioleci tysiąc dziewięćset siedemdziesiąty rok. A dzisiaj przed nami kontynuacja historii, która działa się w głównej willi rodu McTinsleyów. Jeżeli nie oglądaliście jeszcze Wyzwania Dziesięcioleci, to zapraszam Was bardzo serdecznie do nadrobienia tej serii. Jest bardzo długa, ale warto, ponieważ jest to taka jedna z chyba najbardziej lubianych przez Was serii, które w ogóle robiłam w historii mojego kanału. A sześć lat nagrywam, więc jest z czego wybierać, ale Wyzwanie Dziesięcioleci właśnie jest taką serią bardzo charakterystyczną chyba już tutaj. Pamiętajcie o tym, by zostawiać łapki, komentarze, tysiąc łapek i macie sto procent pewności, że widzimy się za tydzień z odcinkiem. Pamiętajcie o tym, że możecie zostać wspierającymi na moim kanale. Macie trzy różne progi, one oferują różne rzeczy. Zapraszam Was też na Discorda, na TikToka, na Instagram i w ogóle, Boże drogi! Po prostu rozwijajcie opis. A my wchodzimy już do naszej głównej willi, gdzie, jak wiecie, się dzieje, ponieważ w poprzednim odcinku Ronald ym, zainteresował się młodą dziewczyną, którą to młodą dziewczyną zainteresował się też jego syn Chuck. A jego syn Chuck jest takim simem bardzo bananowym. Tak, sprzątaj pani służba, dobrze, że cię tutaj mamy. Ale jak to przez drzwi prze-, przeniknęłaś? W sensie okej, to nawet dobrze, że przeniknęłaś. Szkoda tylko, że tutaj nie mogę na przykład sobie stolika dać, bo mam wrażenie, że wtedy jest jakiś problem. Ale wiecie co? Ja bym tę kwestię nawet była w stanie rozwiązać, jeśli chodzi o ten dom. Po prostu poszerzymy sobie go tutaj z przodu o jedną kratkę tu, właśnie w tym miejscu i będziemy mogli poszerzyć naszą jadalnię, ponieważ no brakuje mi troszeczkę miejsca, że tak to ujmę. Okej, i mamy tutaj, moi drodzy, nie wiem, czy pamiętacie takie miejsce zapomniane, miejsce, w którym kiedyś powstawały wanny, ale to już jest takie historyczne, ponieważ McTinsleyowie zasłynęli swoimi wannami. Ty jesteś flirciarzem, mamy godzinę trzecią, chodź tutaj na dół do swojej żony, pójdziesz spać, twoja żona pójdzie spać, ty, mój drogi, powinieneś tutaj się z nimi pożegnać, po prostu wyślij do domu i wyślij do domu, musicie sobie już iść, bo już taka jest pora, że no powinniście. Naprawdę muszę już iść. Dzięki za wspólnie spędzony czas. Do zobaczenia. No my też Ci dziękujemy. Charlotta McTinsley, moja droga, chodź, też sobie tutaj skorzystasz, weźmiesz prysznic i też pójdziesz spać do swojego pokoju. Kochani, mamy godzinę dziewiątą trzydzieści, wszyscy są poza domem, w domu został tylko i wyłącznie Ronald, który powinien pracować nad swoimi obrazami. No i Ronald bardzo by chciał coś stworzyć, ale June już go nie inspiruje i um, ona jest fajna i w ogóle matka jego dzieci, um, spoko sprawa, natomiast nie jest dla niego inspirująca i on potrzebuje swojej nowej muzy. A jego nową muzą, jak wiecie, jest Stacy. Stacy Macmillan, która już mówiłam, jest też, powiedzmy, że muzą dla jego syna. Co się dzieje, Chad Michael Murray?
O co chodzi? Co się stało? Weź ty kota zapytaj, co się stało.
Oh, Kanaya.
Kuweta? Przecież ty masz kuwetę u góry. Czeka na czystą, pachnącą kuwetę. No to tu jest czysta i pachnąca kuweta. Chad Michael Murray, weź, weź. Uuu, a co ty za nowa jakaś e, pani sprzątająca? Zmieniła nam się służba, ale na szczęście ta najważniejsza z nami została. E, chodź, Ronald, e, ponieważ, no wiadomo, ty masz malować obraz, więc zaproś do spędzenia czasu na tej parceli Stacy. Stacy, musisz mi pomóc malować. Potrzebuję cię. Stacy Macmillan zaraz tutaj będzie, zamiast w szkole będzie u nas. I ty chodź tutaj, zaproponuj jej masaż. A wiesz co, nie będziemy marnować może ciebie. Zrobimy tak, o, żebyś miał lepszy humor dzisiaj. Więc Stacy, witaj bardzo serdecznie u nas.
Bonabubwa?
Ah, Badish.
Demouche.
Obejmij ją.
Lafau, Kamoy. Ah, Bepate Snasha.
I robimy tutaj działania, dodaj do grupy.
Wanza Merve.
Figu.
Ah, Gusho.
Dobra, jesteś już z nami, to chodź na pięterko, będziemy cię malować. <laughs> Jak słodziutko pięterko. Podejdź tutaj razem. Tu jedna muza, tu druga muza. To teraz pora na trzecią muzę. A w ogóle cieszę się, że pamiętaliście o tym, że Ronald nie jest taki, zemści się, zignoruj to. Nie jest takim simem stałym, nie? Jest taki ulotny, bym powiedziała.
Spino?
I proszę tak, kochana moja, ty sobie zmienisz strój. W ogóle muszę się oduczyć tego, kochana moja, bo mnie to strasznie denerwuje. Za każdym razem to powtarzam wam i z... Ach, zawsze, zawsze jest to samo.
Yafru.
Proszę podejść tutaj razem. I chodź, yy, maluj portret. Nie, robimy sobie tutaj na podstawie zdjęcia, duży obraz na podstawie zdjęcia. Nasza nowa muza będzie teraz. O ile mi się uda ją uchwycić, nie? O, uda się, tylko to jest największe przybliżenie, jakie możemy jej zrobić. A ty minę ma taką, powiem wam! No, tło jest takie średnie, ale... Szkoda, że nie można tego jeszcze bardziej przybliżyć. No, ale dobrze. Myślę, że tak jest najlepiej.
Uh-huh.
Gdzie ty idziesz? Nie idź nigdzie.
Jak słyszycie krzyki dziecka, to przepraszam. Okno otwarte, to nie moje. To u moich sąsiadów, teksańska masakra. Hej, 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 podejdź tutaj razem. Proszę mi tu wrócić do naszego studia. I chodź, porozmawiaj z nią na temat, dziel się wskazówkami dla towarzyskich simów. Zapytaj, jak minął dzień. W ogóle ona powinna tutaj usiąść z tobą. Usiąść razem. Ronald dowiedział się, że Stacy ma następujące style życia. Towarzyska simka. I proszę bardzo, Stacy, patrz, jesteś moją muzą. Pięknie wyglądasz na obrazach. Łaskocz ją bezlitośnie.
Ah, Yiptame.
Ah!
Mm. I w ogóle mm, szepcze jej słodkie słówka, Ronald.
Aya. Pain a chore, baby.
Proszę się mi tutaj wdać
Elfris.
w romanse. I proszę bardzo, z romantycznych... Ośmiel się. Hej, hej, hej! Wróć, wróć, wróć! Jesteśmy sami w domu. Potem nie będzie takiej okazji. Halo. Flirtuj. Czemu ona schodzi na dół? Ja nie chcę, żeby ona schodziła na dół. Bo nam psuje wszystko. No właśnie.
Dag dag.
Wracaj tu na kanapę. Usiądź razem.
Watuni?
Halo, halo. Proszę mi tu usiąść razem z nami. Ona się w ogóle mnie nie słucha. A już mamy czternastą. Kochana, my przed czternastą mamy je... Chyba nie chcę za bardzo z nim flirtować. Poznaj, my przed czternastą mamy jeszcze dużo rzeczy do zrobienia.
Ah, Sibafa.
Bardzo dużo. Chodź, usiądź, ćwicz brzdąka i zagraj koncert, wykonaj serenadę dla Stacy.
Yadavelk.
Ronald, ty nasza artystyczna duszo, chodź. Stacy! Tutaj powinna być taka mina, no kurczę.
Monamai.
Pięknie. Podoba mi się to. Panie Ronaldzie.
Emo! <laughs>
To już? Charles na dziś skończył ze szkołą. O nie! O nie, Charles, chodź tutaj. Podejdź tutaj. Zobaczysz to. Serenadę.
Frolis.
A ty, mała, nie wiem, ogarnij się gdzieś tam.
Uh-huh.
Uuu, leci taki spięty. Co ty tutaj... O, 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 widzicie tę minę? To jest właśnie ta mina. Ta mina mówiąca, że stary, e, sorry, ale co ty robisz z dziewczyną, która mi się spodobała? A stary tutaj ciśnie z serenady.
Mm, I zgrywaj twardziela. Jesteś bananowy, Charles. Pozgrywaj tego twardziela.
Zimp. Yabano Jibna, huh?
Belp. Leonard. Shosha Gribbins.
Mhm.
Nobari. Zeshima.
Empatia ci spadła? O, niedobrze. Trajkocz o ulubionych zespołach i eleganckie przeprosiny.
Mura.
Mupi.
Sobno.
Bifna.
Blarfin Snabe.
No sa Bray.
Snup Skibaro, huh?
Me.
Schwabe Matarsa.
<laughs> Kocham to.
Leonard.
A ty, purchle, ogarniasz się tam? Aha, nie, spadłaś. No trudno. To zjesz potem, jak spadłaś i y, pójdziesz spać. Y, dobra, zrobimy inaczej. Ty zrobisz służba, y, przydziel zadanie i proszę przyrządź posiłek na mm, przyjęcie. Ty, Ronald, trochę się speszysz, że w ogóle, no fakt, nie powinna ona była tu przychodzić, ale przyszła. Kontynuuj duży obraz, tam udawaj, że nic się nie działo. Ty, mój drogi, natomiast pójdziesz tutaj w plotki, w rozmowie o zainteresowaniach.
Sebramina. Zamona Sarah. Mibs.
Teraz ty będziesz zagadywać.
Yoda.
Stacy Macmillan.
Me.
Yazilf.
Me.
Popraw humor, wiesz, poflirtuj z nią. Ożywiona rozmowa, romantyczne, pochwal wygląd.
Bash Nawimla.
<laughs> See what?
Idealnie. No a June w pracy. Właściwie zaraz przyjdzie.
Kunuf. Baranga.
Ah.
Miku.
Charles poznał następujące cechy Sim w imieniu Stacy, perfekcjonistka.
Grip Gurgada.
Ah.
Frina da Yankee? Muda.
Ucałuj dłonie.
Ooh.
Wisub? Ah, Wangel Mifwa.
Dasz.
Beckenoy Shun.
Pochwal wygląd.
Oh. Mwah.
Oh.
Rabosh.
Pięknie.
Ah.
A zapytaj, jak minął dzień.
Drobus Varric?
Pochwal szczerze. I z romantycznych obejmij.
Ah, Chul, Chul. Haba, Arnoy.
No i moi drodzy, wiecie, no Stacy oczywiście, tak jak wam mówiłam, jest bardziej zainteresowana starszym, ale wie, że starszy jest w związku, więc tutaj flircik flircikiem, natomiast nie ma co odrzucać tego młodszego. Bo bądź co bądź młodszy też jakiś...
Yeah.
<gasps> Przecież masz kuwetę, Muraj.
Uh. Pinner. Fa. No.
Wygłoś kazanie o załatwianiu się w domu. Co to ma być?
Umfra. Number of your voice.
Boy bim French.
Co to ma być? Mamy żarełko? Mamy żarełko, bardzo proszę. Eee, zawołaj na posiłek. Awans na stanowisko dyrektor regionalna. Hmm, hmm, hmm.
Na, Floss.
Pięknie. Weź porcję. Ty też chodź weź porcję i ty też chodź weź porcję.
Dyrektor regionalny June. A ty nie wiesz. Za flądra. <laughs> Siedzi w twoim, w twojej jadalni, w twoim domu. Jeszcze o tym nie wiesz, ale się dowiesz.
Yum.
Przykro mi, June. Ile ty masz, June, do zmiany grupy wiekowej? Siedem dni dokładnie. A Ronald?
Ah.
Ronald też ma siedem. Mhm. Czyli za siedem dni będziecie emerytami.
Ooh, Yamal.
Ty masz natomiast dni jedenaście. Nie, nie sprzątaj. My sobie zrobimy tak. Więcej opcji działania. Dodaj do grupy. I ty, mój drogi, chodź tutaj na piętro z twoją koleżanką. Podejdź tutaj raz. Koleżanką. Natomiast ty, Ronaldzie, powinieneś pogratulować, więc poznaj, um, obejmij czule, wiesz, powinieneś teraz jej bukiet kwiatów kupić tak typowo.
Ooh, Yamal.
Ah, Chul, Chul.
Purchle sprząta, no dobrze, niech sprząta, ale purchle jak wysprzątasz, aha, nie, purchle zostawi syf. E, dobra, purchle, ty musisz iść spać.
Swarsa.
No.
Bifangi.
Ignacy McTinsley. June, bardzo chcemy, żebyś dołączyła do klubu czytaczy. Nie no, bez przesady.
Ruhain.
Chodź, pomóż naprawić złe relacje, pocałuj pod jemiołą, szepcz uwodzicielsko. Tak. Wy jesteście tutaj, więc ty, mój drogi, chodź tutaj z romantycznych, e, pochwal wygląd i pociśniesz pierwszy pocałunek.
Ooh, Hibden.
Ah. Oh, Sleekum.
No, to twoja pierwsza miłość, więc pierwszy pocałunek z pierwszą miłością.
Waskanaya. And Fabi Frenoy. Moochie Peachy. Go Mesa. Glaffy and Robbie Sebrum.
No, pogadane, pogadane.
Frenoy?
Charles, proszę mi tutaj załatwić to, co cię proszę.
Soho Wayo. Wilna Zamona Zero.
Tak, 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 tak. Pięknie. Bo nie wiem, czy zauważyliście romantyczność
The Tor.
między Stacy a Ronaldem nie jest tu skonsumowana, więc spróbuj uwieść.
Noi. Zoya Malaba.
I chodź na grubo, pocałuj i, i wiesz, gadka na podryw.
Sombisi. Away from Blora.
Pocałuj w szyję, nikt nie widzi, nikt nic nie wie.
Ah, Bombsy Gorg?
I lecisz.
Mmm.
Lecisz z nią. A jej to w sumie nie przeszkadza. No jak mówię, ona jest bardziej zainteresowana finansami. I chodź. Chodź, chodź. E, robimy tutaj. Połóż simkę i Charlotte spać. No gdzie? Bara, bara. Ona się zbagowała. O nie. Ty śpisz? Czemu ty śpisz tu zamiast u siebie w pokoju? To jest twój pokój. Śpi.
Simona Sarah.
A wy tutaj sobie obgadujecie to wszystko, tak?
Iplis Arisharosima.
I ty też chodź. Um...
Mm, pogładź po policzku, nie, ale ją pocałuj.
Benar? Il Scarbish. Cesare.
Pięknie. I jak tam nasz obraz? Muza skończona nowa. Proszę bardzo. Sprzedaj kolekcjonerowi, nie, ale opraw płótno. I mamy to! Muza numer jeden. Muza numer dwa i muza numer trzy. One mają te same fryzury, to jest najlepsze. Ale wiem, to jest fryzura z podstawy i ona jest dosyć ładna, więc dużo osób je wykorzystuje. E, dobra, mamy to, mamy to. Ty choć się zamkniesz tutaj e, malować klasyczny obraz, duży klasyczny obraz. A jak tam twoje rzeczy wystawione na Plopsy? Coś się sprzedało w ogóle? Brak ofert, czas wygaśnięcia niedziela. Aha, nic się jeszcze nie sprzedało tutaj z tego, no. Trochę dupa. Ty natomiast masz coś w pracy do zrobienia, wykonaj, wypełniaj raporty ukończone? A, bo wy się tutaj barabarujecie pierwszy raz. O matko, zapomniałam. W łóżku swojej matki, w której ty też chyba powstałeś, to najlepsze. <laughs> Ale dobrze, mamy to. Mamy to, moi drodzy.
Skiba.
Czyli ty tutaj oficjalnie masz swoją pierwszą dziewczynę. I bardzo proszę z romantycznych yy, poproś o zostanie dziewczyną. Cieszę się, że ta zazdrość w tych Simsach działa tak, jak działa. Ronald o niczym oczywiście nie wie, znaczy o niczym, on wie, że tam synowi się spodobała ta dziewczyna, ale jemu też, więc on tam sobie raczej ogranicza się do pomalowania, poflirtowania, pozaczepiania i wiecie, i tyle.
Animal.
Ona została twoją dziewczyną, ty chcesz ją objąć, więc chodź z romantycznych obejmij, no oświadcz się raczej na pewno nie.
Mesa. Oh.
Więc masz już oficjalnie swoją dziewczynę i godzina jest dwudziesta, więc ty każ jej iść sobie. Skorzystaj. Znaczy Ronald, Boże, ja cały czas na niego mówię Ronald, a to jest Chuck. Przepraszam. Znaczy mam nadzieję, że nie, nie mówię, ale chyba mówię, więc jak coś to przepraszam, ale naprawdę nic złego nie mam na myśli. Po prostu się mylę jak zawsze. I kolejny dzień przed nami w głównej willi dziesięcioleci. A dzisiejszy dzień będzie dniem, powiedziałabym wam, dosyć intensywnym, ponieważ um, mój drogi, mój drogi Charlesie, Chucku, idziesz sobie tutaj na dół coś zjeść. Mam nadzieję, że coś jest, a jeśli nie, to robimy po prostu służba, przydziel zadanie i bardzo proszę mm, przyrządź posiłek na przyjęcie. Ty jesteś wściekły o coś, bomba gniewu. O, możesz ją obrazić prosto w twarz, chodź. Ty, twoje wyrzuty sumienia, obraź ją prosto w twarz.
Oh, Baba Muma.
Ty też bądź na niego zła i tutaj bardzo proszę z podłych skrzycz go, że o co w ogóle on na ciebie wrzeszczy, czyli taka kłótnia od rana między rodzina, rodziną. Ale w ogóle czemu nikt nie przyrządza nic do jedzenia? Co, co nie może ona, nie może, służba nie może. Mogła do tej pory, ale teraz to już nie może, nie? Zostało trzy, no dobra, to zrobimy tak w takim razie. Skoro zostało trzy, tutaj jest jakoś wspaniała, ty sobie to zjedz. Ty młoda też tutaj przyjdź sobie zjeść, potem będziesz, nie wiem, coś robiła z tymi rzeczami związanymi, nie wiem, czy dasz radę. Ty sobie tylko zjesz i też sobie ogarniesz się, a rodzice tutaj bardzo proszę wdać się w kłótnię, chodź, ty tutaj wykrzycz jej zakazane słowa. Ronald, jesteś bombą emocji, wrzeszczałeś już nieraz, na Kate też wrzeszczałeś, więc teraz też wrzeszcz. Po prostu, wiesz, wykonaj swoje zadanie.
Sistu.
A ty możesz tutaj też powiedzieć mu, że spróbuj się uspokoić, tato.
Narb Elka. Upsa.
Bifala Narble.
Ogarnij się, dlaczego ty się tak zachowujesz?
Jessene Lanaga.
Czy nie?
Gungane?
Ah. Chinisi Kapoy.
Nie, ty też na niego nawrzeszcz.
Fiat.
Zbesztaj go, że co on ci będzie mówić, co ty masz robić.
Uh-uh. Huh. Larn.
I tutaj też proszę z podłych kłóć się
Jewel not a drim. Scritch.
Zathis Muchi Pichi?
o karierę.
Fondo.
Czy ona nie jest taka znana jak ty. Dobra, ty poszłaś do szkoły, ty pójdziesz do szkoły, idź do liceum.
Gulargastumsa.
Tak, bardzo proszę, idź do liceum.
Wisselek. Zambezi Kubar. Kubar.
Brudny. <laughs> Ty masz, masz dzisiaj pracę?
Rasa Farbaloo.
Pracę zaczynasz za dwadzieścia minut. Powiedz mu, że ty nie będziesz z nim rozmawiać ogólnie i, yy, i proszę bardzo z podłych yy, kłóć się o muzykę? Nie wiem, o cokolwiek. No fajnie by było, żebyście się po prostu pokłócili. On jest akurat wściekły, więc idealnie to pasuje.
Waxwin.
Wyrzuty sumienia może ma, że się w innej zakochał. A ty jeszcze nie wiesz nawet, że jej obraz już powstał.
Yabeni Zayaga? Hibao Chinosa.
A ty wiesz, co znaczy malowanie obrazów przez Ronalda.
Rez Vongo Bishna.
Ta.
Ugh.
Bardzo proszę.
Ah, a
Wkurzony, zły, ale teraz jest flirciarski.
Ho, Ederoy. Ha ha.
I moi drodzy, nasz wkurzony Ronald stwierdza, że <laughs> nope, nie będę tutaj z wami siedzieć w ogóle, chrzańcie się wszyscy.
Whoa, uh, Gabblehorn, huh?
I robimy sobie coś takiego jak... Weź urlop. I bierzemy sobie urlop z Stacy. Dzwonisz do niej, Stacy, może chciałabyś się gdzieś przejechać ze mną?
Merkid Tibanahu.
Wiem, to jest idiotyczne.
Funiata.
A Stacy...
Yugs. Sigluna Vero.
Czy ten, czy ten. Nieważne. Ona mu tam powie oczywiście, że no, przepraszam cię, ale to tak nie może być. Lecimy sobie tutaj do motelu, bo specjalnie motel wynajęłam na tę cudowną okazję. Bardzo proszę na dwa dni. Albo nawet na jeden dzień. Ze Stacy. I Stacy tutaj powie Ronaldowi, ale Ronald, wiesz, ja jestem swoim synem Chuckiem w związku, więc przykro mi. Nie wiem, co ona tutaj robi, ale jej tutaj być nie powinno. Wyślij do domu z urlopu, tak. Ciebie tutaj być... O, i ciebie też nie.
Co tu robi kot z nami? I czemu on jest taki brudny? I zawszony? <laughs> Jezu, y, ja muszę z kotem się wybierać? Czy ja miałam całą rodzinę tutaj na urlopie, czy o co chodzi? Hmm, chyba trzeba będzie się tym kotem zająć. Szkoda, że on nie może się teleportować gdzieś stąd. Do dziwactwo, obsesja na punkcie, modyfikuj potrzeby, modyfikuj, usuń z rodziny. Um, nie ma tutaj, żeby kot sobie poszedł? Och nie, psujesz nam kocie. My tutaj mieliśmy fajny wypad we dwoje, a kot nam psuje. Ale zanim przejdziemy do tego, idziemy sobie tutaj, moi drodzy, do Oazy Zdrój. I przejdziemy się na razie tutaj. Ze Stacy, tak? Tylko ze Stacy. I z nikim więcej. Nie wiem, co to jest w ogóle za motel z restauracją, ale jest restauracja, więc idziemy to zobaczyć. Co tam w ogóle jest. A Stacy, tak jak mówiłam. Obojętne jej to. Dobra, tu jest restauracja i tu jest niby ta strefa motelowa. To ten motel jest taki bardziej elegancki. Moglibyśmy teoretycznie w nim zostać. Wyjazd. Żeby się odstresować. Uuu, jaki motel. Wyjazd, żeby się odstresować, tak. I choć e, tu jest niby kuchnia. A bo to nie działa jak restauracja, tak? No nic. To wy sobie coś zjecie. Podaj śniadanie. Omlet. Ona tutaj razem z tobą powinna iść.
Ah. Amikasaur?
I ty sobie strój zmień, żebyś ty tak wyglądał, wiesz,
Yeah, that. Yes.
lepiej.
Yiflamonor? Ah. Nasty be fleen. So so.
Bad romance masz. <laughs> Olewać June dla dziewczyny swojego syna, to jest w ogóle...
Wagala.
Ach. No ale cóż. Ojciec nie patrzy. Ojciec nie patrzy. Eee, weź porcję razem.
Hansel. Oh.
Halo, weź sobie porcję razem.
Oh.
No właśnie. I e, wspominaj wesele, nie. Z romantycznych.
Mom Wosa.
E, pochwal wygląd. I powiedz jej: Stacy, kochana, ty myślisz, że to jest istotne? Jesteś z moim synem, ale nas coś też połączyło. Poflirtuj z nią. Powiedz, że twoja żona jest taka, że w ogóle ją, cię tak denerwuje, że nie możesz z nią wytrzymać. Pochwal szczerze.
Ooh.
Ah.
Nie myślisz teraz, masz kryzys wieku średniego czy coś w tym stylu.
Ah, Larsney.
Pogładź ją po policzku.
So she let a wolfa. Lamula.
Nie? Oszaleli na punkcie rudowłosej. McTinslayowie mają w genach, że rudy jest fajny.
Fombo de Mebs.
Tak. Proszę bardzo.
Oh, Yibs.
Yy, chodź ją obejmij tutaj.
Oh, Nuba.
Dim.
Pięknie i z romantycznych pocałuj ją w szyję, chodź.
Tor. Dope. Uh, uh,
Ronald, idź ze swoim flirtem. Mam nadzieję, że nikt tutaj z twojej żony albo w ogóle w czymś stylu tego nie będzie.
uh.
Obejrzyj jej zabawną pracę. Co to jest w ogóle?
Smishy huh?
Jakaś, jakiś automat. Chodź, z romantycznych pierwszy pocałunek w motelu.
Zombatar. Adunda.
Walla.
Gdzie ty idziesz? Mamy mieć pierwszy pocałunek w motelu. <gasps> Poszłaś sobie? A co to ma być? Chodź, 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 chodź. Żadne poszłaś sobie. Nie ma Stacy. Psujesz mi. My mieliśmy tutaj powoli zacząć nasz związek konsumować. Bo już go skonsumowałeś z synem, to teraz wiesz. Tata zazdrosny.
Gorbadim.
Zauroczony rudowłosą mącicielką. Kocham te teksty.
Yibs. Yibs. Tombra.
Pięknie, pięknie, pięknie. I chodź, lecimy z romantycznych, z figlowaniem, ale sobie wybierzemy romantyczne łóżko. Wszyscy tutaj się na prawo i lewo barabarują. To jest pięknie romantycznie, chodź. I lecimy, ale lecimy na grubo, moi drodzy. Bardzo na grubo, ponieważ lecimy o postaraj się o dziecko.
Kisnoi Wax.
W sensie nie chodzi mi o to, że ona musi mieć to dziecko, ale wiecie, taki tam procent z ryzykiem, bo jeżeli coś tam wyjdzie z tego więcej, to tylko doda dramaturgii. Ale jak nie wyjdzie, to nic złego nie będzie. No a Stacy cóż, a zadowolona. Jeden McTinsley, drugi McTinsley. Wszyscy McTinsleyowie są jej. A ojciec, co tam syn? Chrzanić syna. Także moi drodzy, tą piękną, dramatyczną akcją będę kończyć dzisiejszy odcinek dziesięcioleci. Mam nadzieję, że wam się podobało. Widzimy się następnym razem w kolejnym odcinku. Co się wydarzy dalej? Jak to dalej się potoczy, zobaczycie. E, oczywiście chcę wam tylko powiedzieć, że to, co się dzieje między Ronaldem a Stacy, jest między nimi. Ponieważ ani Chuck, ani June o tym nie wiedzą, a Ronald powiedział, że on wychodzi, bo się obraził. A więc wyszedł, bo się obraził i zaprosił sobie Stacy do tego. Także, mm, no, tak w ten sposób działa. Ale oczywiście ani Chuck, ani June o tym nie wie. Ronaldowi się nie śpieszy, żeby o tym powiedzieć. I oczywiście Stacy też się nie śpieszy, żeby o tym powiedzieć. Dziękuję, trzymajcie się cieplutko i cześć!